W tym nagraniu mam dla Ciebie kolejny rewelacyjny sposób na to, by budować swoją pewność siebie. I ponownie jak poprzedni nawyk, ten sposób również dotyczy pewnego świętowania swoich sukcesów, a konkretnie to przekierowujemy naszą uwagę na to, co było dobre i co nas buduje. Jest to tak zwana ściana chwały. Być może kojarzysz, że w niektórych domach, nie wiem jak jest u Ciebie, u mnie tego nie było, ale u wielu moich znajomych faktycznie coś takiego widziałem. Są ściany, na których są wystawione, powieszone puchary, medale, dyplomy, najczęściej dzieci, które coś tam osiągnęły w swoim życiu. Jakieś zawody sportowe wygrane, jakieś yy, fajne rzeczy, z których cieszy się cała rodzina. I to jest bardzo dobre, aby eksponować takie rzeczy. Dlaczego to jest istotne? Ponieważ teraz, nawet jak tylko patrzysz na mnie, na ekranie, to Twoja podświadomość zbiera sygnały z całego Twojego otoczenia. Czy chcesz, czy nie, to czujesz temperaturę powietrza. Jakby było za zimno, zaczęłoby doskwierać. Jakby było za gorąco, zaczyna doskwierać. Jak jest optymalnie, nie zwracasz na to uwagi. I jest mnóstwo elementów w Twoim otoczeniu, na które nie zwracasz uwagi. Dlatego być może myślisz sobie, no taka tam pierdoła, no nie chodzę, nie, przecież nie patrzymy na te puchary, nie patrzymy na te medale codziennie, nie, nie wycieramy ich z kurzu każdego dnia i sobie myślimy, ale to były cudowne zawody. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że to będzie wpadać do Twojej podświadomości. Bo możesz sobie zrobić ścianę antychwały. I w wielu przypadkach sobie takie ściany antychwały robimy. Albo półki antychwały. Na czym to polega? No jest to najczęściej sterta papierów, zaległości, to są wszystkie maile, na które trzeba odpowiedzieć, wszystkie wiadomości, które gdzieś tam czekają na naszą odpowiedź, sterta prania, która jest do wyprasowania, sterta ciuchów, która jest do wrzucenia do pralki, ale jeszcze może gdzieś tam wisi na oparciu krzesła, bo jeszcze są do dochodzenia. Te wszystkie rzeczy, które są niedokończone, niezałatwione, sprawiają, że jaki dostaje sygnał nasz mózg? Ten człowiek jest nieskuteczny, bo ciągle mu coś wisi. Więc oprócz tego, że polecam Ci zrobić te wszystkie rzeczy z listy i faktycznie ją wyczyścić i tego pilnować, ale to jest temat na kurs o produktywności, zupełnie, zupełnie inny temat, to tutaj, jak chcesz, żeby Twoja podświadomość chłonęła z otoczenia pozytywne bodźce, które będą budować Twoją pewność siebie, to daj sobie te pozytywne bodźce w swoim otoczeniu. To może być właśnie ściana, gdzie masz medale, puchary, dyplomy.
Dowolne dowody na to, że dajesz radę, że potrafisz wygrywać, że potrafisz się przełamać, potrafisz coś osiągnąć. Najważniejsze jest to, że dziedzina nie ma znaczenia. Może potrzebujesz pewności siebie jako menedżer, bo właśnie objąłeś takie stanowisko i zaczynasz zarządzać ludźmi, co jest dla ciebie nowe. To uwierz mi, że nie ma znaczenia to, czy masz puchar za bycie najlepszym menedżerem, czy masz puchar, bo wygrałeś zawody w tenisie kilkanaście lat temu jako dzieciak, to działa to na ciebie podświadomie, bo kątem oka będziesz to mijać każdego dnia wiele razy i to będzie przypominać tobie, że potrafisz osiągać rzeczy. Więc skoro potrafiłeś zdobyć ten puchar, to i z tym wyzwaniem sobie poradzisz. Tak działa nasz umysł. Być może myślisz sobie, ale ja nie mam co tam wystawić, ja nie mam co tam powiesić, ja nie mam takich rzeczy. To powiem Ci, co wisi w mojej ścianie chwały, a jest to złoty medal. Jeden, jedyny. Nie jest to złoty medal Mistrzostw Świata. Nie jest to złoty medal żadnego Mistrzostwa Europy. Nie jest to nawet złoty medal w Mistrzostwach Polski zdobyty. Jest to złoty medal, pierwsze miejsce w turnieju burmistrza jakiegoś miasteczka, którego nawet nazwy nie pamiętam, bo nie ma go na tym medalu, a dyplom gdzieś jest schowany w teczce. I ten medal zdobyłem w pucharze burmistrza czy turnieju burmistrza w zawodach w wyciskaniu sztangi leżąc. Miałem wtedy siedemnaście lat, faktycznie takie zawody wygrałem, ale pomimo tego, że one nie były znaczące na arenie międzynarodowej, nawet na arenie polskiej, to nie były jakieś gigantyczne zawody, to dla mnie to było bardzo ważne wydarzenie. A to dlatego, że zacząłem trenować jakieś półtora roku wcześniej i jak zaczynałem, to przygniatał mnie pusty gryf. Byłem tak słabym i otyłym dzieciakiem, że przygniatał mnie pusty gryf. Po parunastu miesiącach nabawiłem się kontuzji. Coś rozwaliło mi się w barku. Poszedłem do ortopedy sportowego w swoim mieście, który powiedział: koniec z tym sportem, tutaj takie leczenie. No i się nie zgodziłem na to, żeby to był koniec ze sportem, żeby to był koniec z siłownią, bo ja dopiero zaczynałem i mnie się to naprawdę spodobało. I ten medal jest dla mnie dowodem na to, że nikt mi nie będzie mówił, co ja mogę, a co nie. Bo on powiedział mi koniec ze sportem, a ja w niecały rok później wygrałem ogólnopolskie zawody. Nawet jeżeli to nie były mistrzostwa Europy, świata, czy nawet mistrzostwa Polski, tylko turniej, na którym mogli faktycznie przyjechać zawodnicy z całej Polski, to dla mnie to miało znaczenie, bo udowodniłem coś sobie.
I to mogą być dowolne przedmioty. To nie muszą być tylko puchary, medale czy dyplomy. U siebie mam też dyplomy. Mam na przykład też podziękowanie za wystąpienie na konferencji naukowej na uniwersytecie, na którym sam studiowałem. To było dla mnie takie fajne wyróżnienie, no bo jeszcze parę lat wcześniej jako student, a tutaj nagle zapraszają mnie na konferencję naukową jako ekspert w dziedzinie coachingu. Dlatego stwórz swoją ścianę chwały. Stwórz ścianę taką, jaką chcesz, taką, jaką czujesz, taką, gdzie będą najważniejsze dla ciebie rzeczy. To mogą być nawet pamiątki z podróży, które będą tobie coś przypominać. Czasami wygrywa nasze poczucie estetyki, że tak, a ten puchar, ten medal tu nie pasuje, zróbmy porządek, postawimy tam biały wazon. Ale dla twojej podświadomości te puchary, te medale, te, te artefakty naprawdę mają znaczenie. Drugim rodzajem ściany chwały, o którym muszę ci powiedzieć, jest tak zwana wirtualna ściana chwały. Na czym ona polega? Polega na tym, że na swoim komputerze, na pulpicie stwórz folder. Folder o tej nazwie Ściana Chwały. I za każdym razem, kiedy ktoś wyśle tobie miłą wiadomość, doceniającą twoją pracę, to jakim jesteś człowiekiem, twoją pomoc, zrób screenshota i wrzuć do tego folderu. To jest taki folder ratunkowy, który w momencie, kiedy nie będzie ci się chciało pójść do pracy, kiedy nie będzie ci się chciało kontynuować swojej pasji, kiedy nie będzie ci się chciało z nikim widzieć, z nikim rozmawiać, nic robić. Włączysz go, otworzysz go, włączysz te zdjęcia, zaczniesz je przeglądać i zobaczysz te wszystkie pozytywne komentarze, pozytywne opinie, informacje od twoich przyjaciół, za co cię cenią, co im się podobało, co pochwalili. Oj, uwierz mi, że zrobi tobie to dzień. I nie musisz być tak jak ja nauczycielem, no bo oczywiście w mojej wirtualnej ścianie chwały dziewięćdziesiąt chyba dziewięć procent rzeczy z screenshotów to są faktycznie opinie moich klientów. Z kursów, szkoleń, po sesjach, różnego rodzaju referencje, podziękowania za wystąpienia na jakichś targach, na konferencjach. To są tego typu rzeczy. Są tam też zdjęcia z jakichś ważniejszych eventów i faktycznie, kiedy to przeglądam w takim dniu, kiedy mi się nic nie chce, a mnie też się zdarzają takie dni, to nagle mi się chce bardziej. Naprawdę jest w tym pewna magia. Dlatego przed Tobą dwa ważne zadania. Po pierwsze, znajdź miejsce w swoim domu, w swoim mieszkaniu na ścianę chwały. Może być też w miejscu pracy. Jeżeli masz swój gabinet, swoje biuro, to również tam możesz umieścić swoje dyplomy, czy to, co jest dla Ciebie ważne. Dla Ciebie. Dla Twoich klientów, o, może to też będzie ważne, może to będzie podnosić Twój autorytet, ale to ma być coś, co będzie ważne dla Ciebie przede wszystkim. Więc stwórz takie miejsce, w którym będziesz mieć te wszystkie elementy ułożone, pokazane na zewnątrz, niepochowane.
I druga rzecz, stwórz wirtualną ścianę chwały. Jeżeli prowadzisz jakiś biznes, to albo masz informacje od swoich klientów, to pozbieraj te informacje i zrób screenshoty, wrzuć je wszystkie do tego jednego folderu. To może Ci trochę zająć, ale kiedy dzisiaj zrobisz to naprawdę rzetelnie, to zobaczysz, że później będzie Ci łatwiej, kiedy pojawi się kolejna wiadomość, szybko zrobić screenshota i wrzucić do tego folderu. To naprawdę robi robotę, a nic nie kosztuje. Trzymam za Ciebie kciuki i widzimy się w kolejnym wideo, ale dopiero wtedy, kiedy będziesz mieć dwie ściany chwały. Tą rzeczywistą i tą wirtualną. Do zobaczenia.